Adresuję moją radę do sztabowców i samego kandydata Karola Nawrockiego. Ma pan, panie prezesie Instytutu Pamięci Narodowej, jeśli dobrze liczę, 60 parę godzin, nie więcej, 70 ponad godzin, żeby pojechać do Jedwabnego i wbić tam pierwszy szpadel w ziemię. Ma pan 70 parę godzin, żeby wznowić ekshumację w Jedwabnem. I oczywiście, że wtedy piekło ryknie. Piekło ryknie, ale naród polski będzie z panem. Będzie to moment prawdy w polskim życiu publicznym. Będzie wtedy jasne, kto tu jest Polakiem, a kto jest szabezgojem, eurokołchoźnikiem, ukropoliniakiem. To stanie się jasne. I jeżeli pan chce zostać prezydentem Najjaśniejszej Rzeczpospolitej, nie wchodząc w ten konflikt i korzystając z chwilowego przyzwolenia, żeby nie powiedzieć dyspensy, której udziela starszy sierżant sztabowy Jony Daniel z pospołu z szachrajem jedwabieńskim Szudrichem, jeśli z takiej promesy do rządzenia i do prezydentury pan chce korzystać, no to cóż, do końca życia pozostanie pan, obawiam się, zakładnikiem jakichś taśm sopockich.